Yo, tu Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry Tekken 5. Oczywiście zagramy sobie Story Battle kolejną postacią.
The King of Iron Fist Tournament 5.
No i tak, Bruce wraca, Wong, jest też oczywiście Beak. W poprzednim materiale graliśmy sobie bokserem Steve'em Foxem. W tym materiale zagramy sobie rudowłosym wojownikiem Taekwondo Hwoarangiem. Także zapraszam do oglądania.
Hwoarang, Jin Kazama's rival. Near the end of the previous tournament, the Korean military arrested Hwoarang. At the Korean embassy, a man claiming to be the ambassador passed him a letter. I've received this letter for you from the military. Take a look. Hwoarang couldn't believe his eyes. Get me out of here now, says Hwoarang. Next day, Hwoarang flew to Korea to complete his training. Now done with his military service, Hwoarang is ready to finish Jin Kazama.
Get ready for the next battle.
No i tak, mamy dalej kontynuowany wątek z rywalizacją właśnie z Jinem Kazamą. Bardzo mi się podoba ten wątek. W czwórce był on bardzo fajnie przedstawiony.
Round 1.
Jeżeli ktoś nie oglądał, no to może sobie zajrzeć na kanale, jest Tekken 4 zrobiony. Czyli wychodzi na to, że Hwoarang wraz z Jinem też są zrobieni, jeżeli chodzi o ich arcade'a czy też story. Okej, takie szybkie informacje, jeżeli chodzi o Hwoaranga. No to oczywiście jest on Koreańczykiem, jego styl walki, jak to mówiłem wcześniej, jest to taekwondo, a jego wiek to 21 lat.
You win.
No i tak, Hwoarang został zatrzymany właśnie przez południowe koreańskie wojsko podczas ostatniej rundy w czwartym turnieju w walce ze swoim rywalem się zmierzył, właśnie z Jinem Kazamą.
Round 2. Fight.
Takie mniej więcej właśnie zakończenie było Tekkena 4. Przy okazji było to nawet można powiedzieć, że jedno z najlepszych zakończeń, chociaż ten wątek Kazama Mishima również był bardzo dobry, no nie oszukujmy się, ogólnie fabuła w Tekkenie 4 bardzo dobra była.
You win. Get ready.
<clears throat> No i Hwoaranga wzięto do koreańskiej ambasady, gdzie przeprowadzono go przed ambasadora.
Round 1.
Wybaczam ci, ale zapłacisz za swoje incydenty. Poza tym otrzymaliśmy ważny wojskowy list adresowany do ciebie. Proszę natychmiast go przeczytaj. Mniej więcej tak w prologu to było powiedziane, że właśnie Hwoarang dostał właśnie ten list. Po przeczytaniu tego listu Hwoarang nagle wstał.
Round 2.
Nie mogę w to uwierzyć. Jesteś pewny, że to nie pomyłka. 2 miesiące później Hwoarang zakończył swą służbę w wojsku. Nic nie mogło go zatrzymać. Hwoarang jest zdecydowany na konfrontację z Jinem Kazama. No, tak więc mniej więcej właśnie moimi słowami prezentuje się prolog.
You win.
어머, 필살기 같은 건 없어?
No i co, powolutku sobie lejemy tutaj <laughs> tych przeciwników.
Get ready.
Że tak to powiem, na dwa fronty jadę, wiecie, na jednym mam tekst, na drugim gierkę, <laughs> hehehe, cwaniaczek.
Round 1.
Dobra, w ogóle zobaczymy, czy ja coś tym Hwoarangiem umiem. Jedna z najważniejszych wybitek właśnie Hwoaranga, czyli ten z dasha, to kopnięcie takie. Dash no to oczywiście jest takie szybki doskok, coś takiego, tak to można nazwać. Robimy to wykonując strzałeczkę do przodu i ćwierć koła w stronę przeciwnika.
Round 2. Fight.
Ćwierć pół koła. Nie, zaraz będziecie mnie poprawiać. Trzeba tutaj mówić w miarę normalnie, po polsku i w ogóle. Dobra, Kazuya dostaje, też w miarę szybciutko z nim poszło, także fajnie, fajnie. Czwarty stage, więc zapewne będzie to rozmowa.
You win.
Zobaczymy z kim.
Get ready for the next.
Baek Do-san.
내 이 녀석 또 멋대로 행동을 하는구나.
사범님, 저에겐 꼭 꺾어야 할 상대가 있습니다.
아니, 그 전에 나를 먼저 꺾어야 한다. 덤벼라!
Round 1.
Ten wątek też mi się bardzo podoba, właśnie walka mistrza z uczniem. Bardzo to jest fajne. Nie znam koreańskiego, tak? Ale można odebrać początek tej rozmowy, kiedy Baek zaczyna ten dialog, że właśnie zwraca się on do Hwoaranga tak jakby po imieniu. Bo nie mówi bezpośrednio tam jakieś Hwoarang, przynajmniej żeby to, wiecie, brzmiało w takim dialekcie koreańskim, tylko odnoszę wrażenie, jakbym on do niego powiedział po imieniu. Mogę się mylić oczywiście i mówić tutaj teraz totalną głupotę, ale no, takie mam jakieś wrażenie. W ogóle też mi się to podoba, że Hwoarang ma wielki szacunek do Baeka i no boi się go, widać to, że się go boi, tak? Darzy go ogromnym respektem. I już wam mogę to powiedzieć, że w następnych częściach będzie to często i gęsto pokazywane.
Tutaj Beak mi się odwinął. Bardzo nieładnie z jego strony.
You lose.
Ale w końcu mój mistrz, a w zasadzie Hwoaranga, to wybaczę mu.
Final round.
<laughs> O, to jest counter hit. Okej, czyli to się nie zmieniło. Dobrze, dobrze, dobrze. Counter hit oczywiście jest to... Niektóre ciosy powodują, że możemy tak jakby oszołomić, czy też obalić przeciwnika, co powoduje, że możemy wykonać combo, czy też juggla. Nieważne, Beak dostał pierdziel, został pokonany. Zobaczymy, co potoczy się dalej.
사범님, 죄송합니다. 돌아오면 정말 열심히 수행하겠습니다.
Widzicie? To jest to, co mówiłem właśnie.
Get ready for the
Hwoarang ma wielki szacunek do Bake'a. Bardzo mi się to podoba, bardzo. No fajnie jest to zrobione, tak? No i Ksajka i
round one. Fight.
jej wielki strach. <laughs> Albo lubisz Ksajkę, albo nie, po prostu. Ja należę do tych ludzi, że <laughs> może więcej po prostu powiem o niej, jak będziemy nią grać. Bo postacią jest, nie powiem, kreatywną dosyć. Ciekawe ma kombinacje. Te zmiany pozycji właśnie. O, tutaj fajny rzucik z jej strony. No, jeszcze mi wpierdziel spuściła. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie.
You lose.
Pani Lingshou. I jeszcze do mnie <laughs> znak pokoju mi pokazuje. No ty cholero. To już w ogóle, że mnie trafiła tym lowem. Jakoś musiałem się nadziać, oberwać. No mniejsza, nieważne. W ogóle ta plansza z tymi pingwinkami. Ten cios jest bardzo fajny. O tak, uwielbiam go. <laughs> Wracając do planszy. Ta muzyczka z tymi pingwinami, w sensie soundtrack z tej planszy, strasznie przypomina mi muzyczkę z Simsów. Nie wiem dlaczego, po prostu kiedy słyszę ten soundtrack, to słyszę Simsy. Od razu, od razu słyszę Simsy.
You win. Final round.
Okej, po jeden. Nie da się tylko się pokonać i będzie dobrze. Tutaj od razu chciałem wybiteczkę. No ale no niestety. Dobra, spróbujemy taką prostą wybitkę, jakiś prosty juggle. O ty, Phoenix. Phoenix, o ty mi tu. Bardzo nieładnie. Właśnie Ksajka ma bardzo męczącą tą postawę, czyli to jej takie cupnięcie, że tak to nazwę. Dzięki temu strasznie dużo, dużo, dużo ciosów na pozycję mida, czyli na środek, na korpus, na brzuch może omijać.
You win.
Ona jeszcze może nawet sobie bardziej tak kucnąć, ma taką możliwość swoją drogą.
Get ready for the I'll break your face! Round one.
To jest denerwujące. <laughs> Bardzo.
Fight.
Hwoarang też ma na przykład kilka pozycji. Przede wszystkim zmiana nogi. No w taekwondo zawodnicy czy też wojownicy posługujący się właśnie tą techniką mają coś takiego, że przeskakują z nogi na nogę. Hwoarang też ma właśnie coś takiego, że tak jakby opuszcza gardę, można powiedzieć, że zmienia rękę. No, tak to nazwę, nie wiem, jak to inaczej nazwać.
Przez to może się delikatnie wydawać Hwoarang skomplikowany, bo jednak Hwoarang, no jest, nie oszukujmy się, troszeczkę ciężką, techniczną postacią. Tutaj chciałem ambloczka, ale niestety mi nie wyszło. Za wolno. Muszę próbować, kiedy na przykład Marduk by wstał albo ktoś inny. Może wtedy by był łatwiej? Dobra, takimi <laughs> dziwacznymi, spokojnymi troszeczkę ciosami Marduk został pokonany. Okej. Ważne, że został pokonany. <laughs>
You win.
W zasadzie nigdy jakoś Hwoarangiem nie skupiałem się, w sensie na tej postaci.
Get ready for the
Coś tam wiadomo, kiedyś się wciskało, ale
fight.
po prostu wydawał mi się za trudny, tak? Może kto wie, za jakiś czas coś tam będę więcej tym Hwoarangiem potrafił. Na razie po prostu robię jakieś takie rzeczy, które przyjdą mi do głowy. <laughs> Także proszę mnie nie bić. W ogóle zauważyłem, że komputer strasznie, ale to strasznie blokuje ciosy, kiedy wstajemy. W sensie, kiedy przeciwnik nas obali i my wstajemy. Oj, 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 nieładnie. Momencik. Ty cholero, siwa ty. Nieładnie, hejhacz, nieładnie. Że go nie trafiłem tym kopnięciem w ogóle, masakra. No. Przeciwnik, komputer strasznie blokuje, kiedy nas na przykład obali, albo my tam się przewrócimy sami, Eddie, Lei między innymi mają na przykład taką opcję. To strasznie blokuje właśnie tą taką podcinkę, wiecie, od razu chcemy wstać, to kopa sprzedajemy osobie stojącej, nie? Strasznie to blokuje, a komputer widzę. I widzę, że ja cierpię po tym, jak on to zablokuje. Dobra, jest wybiteczka w górę. Fantastycznie. Ta przewrotka, no jest coś pięknego. Wiadomo, idzie więcej wyciągnąć damage'a, ale no po prostu wykonuję ciosy, które przychodzą mi do głowy. Trochę będę też nadużywał tego, o właśnie tego ciosu. No chodź, chciałbym cię wybić w górę, ale widzę, że się nie dajesz. Dobra, przed krzyżyk. Muszę sprawdzić, czy ten cios w ogóle zgarnia z ziemi.
You win.
Okej.
벌써 끝이야? 더 덤벼봐.
Stage 8.
Ready for the next
Jin Kazama.
이봐, 진. 이제 결판을 내볼까? 에?
俺にはすべきことがあるが、今はお前と戦う。
그렇게 나와야지.
round one.
No i jedziemy.
Fight.
Jedziemy. O, proszę, od razu counter hit wchodzi na Jina. Cudownie.
Nie no, podoba mi się ten motyw właśnie rywalizacji obu panów, tak? Który rozpoczął się w Tekkenie właśnie trzecim, gdzie no panowie pierwszy raz się pokazali, wystartowali właśnie po raz pierwszy. Panowie mieli okazję poznać się na ulicznych walkach, gdzie właśnie no Hwoarang miał wielki problem z Jinem, tak?
You win. Round 2. Fight.
I mieli okazję później spotkać się właśnie czy to w czwartym turnieju, no i teraz, tak? Gdzie właśnie sobie no sprawdzają się, tak? Który jest z nich silniejszy. Oj, to już mogłem wykończyć, gdyby mi ta przewrotka wyszła, no ale niestety guziczek się nie wcisnął, całe szczęście podcinka wchodzi. Okej.
わかった。俺の負けだ。
어떠냐? 내가 더 강해. 내가 너보다 더 강하다고.
もういいだろう。俺は行く。
어? 잠깐만. 아, 이게 다야? 넌 분하지도 않냐고?
今の俺には感情を持つことなど許されない。俺はこれから呪われた血の宿命を果たす。
어? 이게 뭐야? 이겼는데 전혀 신나지 않잖아!
I to zakończenie jest nawet dosyć ciekawe.
Get ready for the next.
よくぞここまでたどり着いたな。わしの名は三島陣八。わしの目的はすべての破壊。
Okej, Jinpachi Mishima, ale wracając jeszcze do Jina.
Round 1.
Czemu to zakończenie tej cutscenki, tego dialogu jest ciekawe? Zauważcie, że Jin no nie walczył na 100%, tak? Jego bardziej interesowało właśnie ta jego brudna krew, tak? Tak jak on to określił właśnie, że no chciał się tak jakby wyczyścić z rodu Mishima, tak to mogę nazwać? I przez to właśnie no bardziej on skupił się na walce z czy to Kazują, czy to Jinpachim później, czy nawet teoretycznie żyjącym już Heihachim, tak?
You win. Round 2.
Więc no Hwoarang, no, on lubi rywalizację, tak? On po prostu stwierdził, że Jin jest właśnie tą osobą, która no dzięki niemu po prostu stanie się silniejszy, tak? Jeden i drugi, tak? Oj, tutaj też mogłem wykończyć, ale niestety przewroteczka nie wyszła. Mam nadzieję, że tutaj Jinpachi nic nie wykona dziwnego, bo on lubi takie jakieś fikumiki zrobić, ale dobra, wybitka wchodzi. No i co? Filmik końcowy. Lecimy z tym.
You win.
I co ja mogę tu powiedzieć? Ten filmik jest piękny dosłownie. To właśnie, że Hwoarang cały czas mówi, że do bani właśnie, że tak łatwo z nim wygrał, w sensie, że z Jinem, a tu nagle cyk, postać Devil Jina się pokazuje, która wyskakuje na drodze, psz, ręką jakimś machnięciem niszczy ten cały motor Hwoaranga. Ten wpada w wypadek. I panowie będą znowu walczyć ze sobą. Który z nich wygra? Nie powiem. Tego dowiemy się w następnej części, tyle wam tylko powiem. Co po niektórzy mogą już wiedzieć, co po niektórzy może nie. Mam nadzieję, że są też tacy tutaj widzowie. Fajnie by było. Bardzo muzyka mi się podobała w ogóle w tej cutscence. Fajne takie napięcie robiła. No kurde, pamiętam, kiedy to pierwszy raz w ogóle widziałem, to takie było wow, nie, mega. I zwróćcie uwagę, Tekken 3 fajnie stworzył takie napięcie, tak, tej rywalizacji. Tekken 4 teoretycznie coś tam już wyjaśnił, ale tam wtedy ta służba właśnie wojskowa troszeczkę pokrzyżowała panom plany, tak? No i właśnie w Tekkenie 5 miało to się zakończyć. No ale no Jin miał inne plany jednak, bo chciał właśnie tak jakby oczyścić się z tej złej krwi. Więc dopuszczenia, domysły mogą być takie, że tak jakby właśnie ten gen diabła troszeczkę przejął kontrolę nad Jinem i on jednak nie chciał popuścić tej walki, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Jinuś też jest pewnie tu zawzięty. No, tak jak mówiłem, zakończenie, w sensie co stało się dalej, dowiemy się w następnej części. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Mimo że nie robiłem jakichś fenomenalnych rzeczy, mówię, nigdy nie spędzałem dużo czasu z Hwoarangiem.
Co mogę tu jeszcze powiedzieć? No, lubię go jako postać, tylko mówię, jest dosyć techniczną postacią. To zakończenie, w ogóle te dialogi, bardzo fajne, to z Bake'iem, to, że Bake w ogóle wraca do Tekkena, to, że z takim szacunkiem do niego się zwraca, to, że z tym Jinem ta Ach, kozak, no fajnie, jaram się. <laughs> Okej. Panie, panowie, ja byłem Nero, z mojej strony to było na tyle, to był Tekken 5, story Hwoaranga. No i cóż, no zapraszam was do innych materiałów na tym kanale, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć i yo, papa!